Siemano widzowie. Wiem, że nie od początku, ale jak widzicie, anektowałem Słowację. Muszą teraz się, teraz Łotwini będą szykowali się na wielką wojnę. Nie jeszcze nie wiadomo z kim, ale będzie jakaś wielka wojna na pewno. No z kim? Nowy sojusznik chce Pols- Łotwa i Polska chcą znaleźć nowego sojusznika. I myślę, czy to by mógł być Bangladesz? Jak, może ma mało terenów, ale jest bardzo wyrośnięty, urośnięty. Jak będzie podpisany ten pokój, to wiadomo, z kim będzie wojna. Z Indiami. Żeby ich sojusznik był potężnym. Coraz większe są relacje między tymi dwoma państwami. To tylko czas, zanim będzie podpisany pokój, sojusz. Bangladesz będzie taką, będzie, będzie, będzie pomocnikiem, żeby ta sprawa z Polski i Łotwy w Europie do Azji. Azja w Rosji nie rozwija się, bo blokuje Kazachstan i wiele te wojny. Ten, ta polityka jest stłumiana przez to. Te sektorzy by mógł uchwalać z kontynentu azjatyckiego. Daje mu dużo funduszy na wojnę, żeby powiedział wojnę też. Nie może Chińczyk wszystkiego wziąć. Bangladesz wie o tym. Indianom dam, chcą tylko dać trochę pieniędzy, żeby się obronić przed Chińczykami. Chińczycy muszą upaść, to każdy wie. Chińczycy upadną, kiedy będzie podpisany, kiedy spotkają Bangladesz, to będzie koniec Indii. I wysłano całą pieniądze, wszystkie, całą, całą kasę wysłano do... Rozlewają się widać ciągle teraz w Bangladeszu.
I właśnie do Polski jest wysłana przygotowanie do wojny. Nie zgodziła się. Trudno, dołączył i tak do wojny. Pakt podpisany dawno temu z Radą Terenów po sojuszu to był, że pomoże w każdej wojnie, kiedy jaką będzie miała Łotwa. Tylko Bangladesz ma być im i, i w przyszłym sojusznikiem, to muszą być potężnym, muszą mu pomóc Indiami. Indie nie mogą się rozwijać, to już pewne. Cała Estonia jest rekrutowana i całej Estonii tereny na całą, na tą wojnę. Rosyjscy, Rosjanie, którzy teraz są na tych terenach, widząc to, chyba planują bunt, ale wiedzą, że dalej będzie, bo będą ludzkie zasoby ludzkie tutaj będą dalej. pięćdziesiąt koła poleci na bok indyjski. Teraz to Bhutan walczy. Walczą jak cekrę widać. Zostaną pokonani, zaatakowani przez wielką władcę Europy, to będą mieli nie taki fil do popisu. Polska dołączyła do wojny i to doskonały. Czekać, aż doleci się do Indii i żeby przecież wojnę i wezwać Polskę. I właśnie wkroczono do Indii. Tereny indyjskie Indie nie wiedziały. Myślały, że, że to był, mieli zawieszoną relację. Indie, wiedząc, słyszały o propozycji nawiązania sojuszu z Bangladeszem. Sądziły, że to tylko jakieś głupie żarty te, tego pan. Myśleli, że to głupie żarty. Indianie Indie nie wiedzą, co się dzieje w ogóle. Co to ma być?
Co to ma znaczyć? Nie chcę go znowu nagrywać! Z tego samego! Ciągle!